Siemanko widzowie, dzisiaj będzie krótki poradnik, jak włączyć wersję beta w Stumble Guys. Dobra, to wchodzimy w sklep Play. Wchodzimy w Stumble Guysa. Jak chcecie szybciej bez pisania, no to tak sobie wejście. Stumble Guys jest na dwudziestym siódmym miejscu. I tutaj jest to mój komentarz w ogóle. O tutaj. X D. Dobra, i tutaj możecie włączyć wersję beta gry. Tutaj klikacie i wtedy może wam się włączyć beta, wersja beta. Tutaj klikacie i może wam się włączyć wersja beta. A jeśli chcecie wyleczyć, no to znowu tutaj klikacie i klikacie, żeby tym razem wyleczyć. Jak tutaj klikniecie, to wam się pokazują dwie opcje i to jest, żeby wyleczyć betę, a to jest, żeby włączyć. Nie. To jest, żeby wyleczyć betę, a to jest, żeby włączyć. Dobra, nie wiem, widzowie. Wy sobie sami sprawdzicie, ale tak się włącza wersję beta gry. Mam na, jak pomogłem, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!